Witaj, drogi tato. Czego najbardziej pragniesz? Jakie masz pragnienia związane z najważniejszymi relacjami w twoim życiu? Jakie jest twoje pragnienie, najgłębsze pragnienie, jakie masz w odniesieniu do swojej żony? Jakie są twoje pragnienia związane z relacją z twoimi dziećmi? Jak chcesz, żeby te relacje wyglądały w przyszłości? Pragnienie bardzo często ujawnia przeznaczenie. Jesteś przeznaczony do nieprzeciętnego ojcostwa. Jesteś przeznaczony do tego, aby zbudować głębokie więzi ze swoimi dziećmi. Jestem pewien, że w głębi serca tego najbardziej pragniesz. Marzysz o tym, żeby mieć bliskie relacje z twoimi dziećmi nawet po wielu, wielu latach, kiedy twoje dzieci będą już dorosłe. Marzysz o tym, aby mieć realny wpływ na swoje dzieci. Chciałbyś widzieć, jak twoje dzieci wybierają wartości, które są dla ciebie ważne. Ale jednocześnie tak często doświadczamy tego, że nasze dzieci odchodzą, idą w innym kierunku, że rówieśnicy mają często większy wpływ na nasze dzieci niż my na nie jako rodzice. Jak więc sięgnąć po nieprzeciętne ojcostwo? Na to pytanie i wiele innych postaram się odpowiedzieć podczas niezwykłych warsztatów, warsztaty Nieprzeciętny Tata, które już od drugiego do trzeciego lutego odbędą się w Warszawie. To są warsztaty, w których dotychczas wzięło ponad pięciuset ojców udział w Polsce i za granicą. Są to warsztaty, podczas których dostaniesz bardzo potężną dawkę inspiracji, inspiracji, która rozpali twoje serce na nowo do zaangażowanego ojcostwa. To będzie czas, w którym otrzymasz bardzo konkretną i praktyczną wiedzę, konkretne narzędzia, które będziesz mógł wcielić w życie tu i teraz, aby zobaczyć poprawę relacji z twoimi dziećmi, abyś mógł patrzeć, jak, jak wzmacnia się więź między tobą i twoimi dziećmi. To jest doświadczenie, które stało się udziałem tak wielu ojców przed tobą i może stać się również twoim udziałem. To będzie czas również doświadczenia prawdziwego ojcowskiego braterstwa. Spotkasz innych mężczyzn, innych ojców, którzy, dla których tak jak i to, dla ciebie, ojcostwo jest czymś bardzo istotnym, jest ważnym elementem, jest sednem twojego powołania, twojej życiowej drogi. A więc serdecznie zapraszam cię do tego, abyś wziął udział w tych warsztatach. drugiego do trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego spotykamy się w Warszawie. Więcej informacji i możliwość zapisu znajdziesz w opisie tego filmu pod specjalnym linkiem. Mam nadzieję, do zobaczenia. Zapraszam serdecznie. Michał Piekara.